Od czego zacząć szydełkowanie?
Co mam kupić na początek?
Od jakiego szydełka najlepiej zacząć?
Którą włóczkę mam na początek wybrać?
Gdzie mam szukać inspiracji, co zrobić na szydełku?
Hejka kochani, jeśli zadajecie sobie nadal te pytania, to ten filmik będzie właśnie dla Was. Ja jestem Weronika i witam Was na kanale Wytkane, gdzie właśnie uczę Was szydełkowania, żebyście już nie mogli zadawać sobie więcej takich pytań, jak przed chwilą usłyszeliście. Dlatego zacznijmy od początku. Chciałam Wam dzisiaj powiedzieć wszystko, co Wam się powinno przydać, jeśli zaczynacie swoją przygodę z szydełkowaniem. I zaczniemy od najważniejszej rzeczy, czyli od szydełka. Jakie szydełko najlepiej wybrać, które najlepiej zakupić i co w ogóle kupić na początek. Ja w mojej kolekcji mam dużo szydełek, bo już szydełkuję 4 lata i już pewnie słyszeliście historię o tym, jak zgubiłam jedno szydełko i postanowiłam kupić w Actionie całe pudełko nowych szydełek, a później znalazłam to szydełko. Dlatego niekiedy niektóre szydełka mam po dwa, po trzy w tym samym rozmiarze. I jakie szydełko najlepiej wybrać na początek? Jak dla mnie wszystkie, które zaczynają się od rozmiaru 3,5 mm. Myślę, że takie będą dla Was odpowiednie. 3,5, 4 i w górę. Nie przesadzałabym z takimi dużymi, typu tutaj mamy 15 mm. Te kupiłam wtedy, kiedyś, chyba 4 lata temu. I był to zestaw takich trzech brokatowych szydełek. Bardzo rzadko je używam, także myślę, że nie są one aż tak potrzebne na początek, ponieważ większość włóczek, jakie pewnie będziecie używać, będą na mniej więcej 3,5, 4, 4,5, 5 do 6, 7 mm. Także te szydełka najlepiej się zaopatrzyć na początku i one Wam się najbardziej przydadzą. Czy warto kupować świecące szydełko? Nie mam pojęcia, bo jeszcze go nie użyłam. Mam go chyba pół roku. No może przesadziłam, ale mniej. Jeszcze ani razu go nie użyłam, także nie szalejmy na początku. Oczywiście kolejną ważną sprawą w szydełkowaniu są nożyczki. Te są brudne. Chciałam nimi taśmę. Na początku ważne są nożyczki. Ja zawsze wybieram takie malutkie jakieś, które zawsze gdzieś mogę schować, czy do torby, do plecaka i wiecie, nie zajmują dużo miejsca. I bardzo ważna sprawa, takich nożyczek już później nie używamy do cięcia papieru czy innych rzeczy. Jak słyszeliście, ja cięłam taśmę, także nie róbcie tego. Jak już mamy nożyczki do włóczki, używamy je tylko do włóczki, będą się później tępiły, jeśli używamy ich do innych rzeczy, a tego nie chcemy. Kolejna sprawa to są znaczniki. Znaczniki według mnie w ogóle nie są potrzebne na początek, ponieważ w domu na pewno znajdziemy wsówkę, kolczyk, taki okrągły, bo taką wkówką to ciężko będzie, ale kolczyk, agrafkę, jakąś spinkę, cokolwiek. I tym możemy zaznaczyć naszą robótkę. Tak naprawdę możemy nawet użyć kawałka włóczki w innym kolorze, sobie delikatnie przewiązać tam i już wiemy, że w tym miejscu zaczynaliśmy nasze okrążenie, nasz rząd i nie potrzebujemy wydawać kupę kasy na znaczniki, bo wiemy, że one są często drogie i uważam, że na początek nie są nam potrzebne. Później fajnie można je mieć, można ich mieć dużo, bo często się gubią albo gdzieś po prostu się je zostawi i później nie wiadomo, gdzie są. Dlatego lepiej mieć ich więcej na zapas, ale na początek jak najbardziej tego nie potrzebujecie. Przydałaby się Wam jakaś metróweczka, centymetr, ale to chyba, wiecie, każdy gdzieś w domu znajdzie jakąś metróweczkę czy centymetr lub nawet linijkę, żeby sobie to wszystko pomierzyć. Teraz przejdziemy do tematu włóczek. Jaką włóczkę najlepiej wybrać na początek, z jakiej najlepiej się robi i co z jakiej włóczki najlepiej zrobić. Ja przyniosłam tutaj kilka włóczek. To jest najtańsza włóczka, jaką możecie dostać, a jest jej bardzo dużo. Może nie wiem, czy jest najtańsza, ale wiem, że jest bardzo często dostępna w Actionie i możecie ją kupić za około 5 zł, także mega spoko cena dla osób początkujących jest idealna. Jest to 100% akryl i wszyscy zaraz powiedzą, o, ale czemu doradzasz kupowanie akrylu, to jest strata pieniędzy, strata czasu. Nie, nieprawda, nie jest to strata pieniędzy, nie jest to strata czasu. Dla osób początkujących myślę, że włóczki akrylowe są idealne, ponieważ nie rozdwajają się, są mega tanie, jest ich zazwyczaj bardzo dużo i po co wydawać dużo pieniędzy na początek na przykład taką wełnianą włóczkę, która jest chyba 5 razy droższa od tego, no dobra, może przesadziłam, ale dużo droższa od tego. I tutaj na przykład mamy 100 metrów, a tutaj mamy 238 metrów. No nie wiem, a jeśli się okaże, że szydełkowanie nie jest dla nas, to później zostajemy, wiecie, ze stratami samymi. A tutaj jeśli wydamy 5 zł, to naprawdę nie jest to duża strata, a zawsze można ją gdzieś później wykorzystać do przewiązania czegoś i nie jest nam szkoda. Także myślę, że włóczki takie akrylowe, nie za grube, nie za cienkie, w jasnych kolorach są idealne na początek, ponieważ mamy też włóczki ciemne, które są z jakąś nitką błyszczącą, tak jak tutaj w tym przypadku, ta jest w ogóle z Dealza, jeśli ktoś by chciał wiedzieć. I jest to też akryl i oczywiście 3% metallic yarn. Także takiej nie polecam na początek, bo wiadomo, jeśli mamy połączenie kilku nitek, to zawsze gdzieś ta jedna nitka nam wychodzi, haczy się. To nie jest dobre dla osób początkujących. Plus do tego w ciemnych włóczkach i to jeszcze cieniutkich będzie Wam ciężko zauważyć oczka, gdzie się powinniście wbić. Także odradzam cienkie, polecam jasne, I jeszcze jeśli jesteśmy już tak na początku samym, to zaraz Wam pokażę, co tutaj możemy znaleźć na etykiecie, bardzo ważne informacje, czyli oczywiście jaki jest skład włóczki, ile ma metrów, ile ma gramów. I tutaj jeśli przekręcimy sobie, to zawsze mamy takie kwadraciki. Są narysowane szydełka i druty i są podpisane, na przykład tak jak tutaj w tym przypadku mamy od 4 do 5 mm, czyli właśnie takie szydełka wybieramy. I jeśli się zastanawiacie, ale jak ja to znajdę, to zawsze na szydełku macie tutaj podpisane, ile to jest milimetrów. Także tutaj są najważniejsze informacje, tutaj mamy też w jakich stopniach prać, że nie wolno prasować. No i oczywiście tak samo jak wcześniej wspomniałam, że jest tutaj opisany skład i że jest to włóczka akrylowa medium. Także tyle z najważniejszych rzeczy, które znajdziemy na etykiecie. Jest też informacja, że na przykład na sweter czy bluzkę, chyba nie wiem co to jest, to potrzebujemy tak w przybliżeniu 500 gramów. Jak wygląda kwadrat, ile co czego, także tutaj wszystko znajdziecie na tych włóczkach. Kolejne włóczki są to takie bardziej nietypowe włóczki, z których ja robię zazwyczaj torebki i tutaj mamy taką bawełnę, jest to trochę jak t-shirt yarn, ale się nie bardzo tak ciągnie i to jest właśnie bawełna od Hobbii i to jest po prostu taki paseczek, taka tasiemka. Tutaj z tego możemy zrobić torebki. Nie wiem, czy to jest dobre na początek, ponieważ musimy zawsze pilnować, żeby ta włóczka się dobrze układała, żeby to było wszystko równe. Dlatego po pewnym czasie jak najbardziej możecie zainwestować w taką włóczkę i zrobić sobie super torebkę. Tutaj mamy taką dziwną włóczkę. Ją wzięłam, bo bardzo mi też przypomina sznurki bawełniane i jest to bungee. Tutaj mamy 42% bawełna i 58% poliester. I to jest włóczka od Hobbii, jest to wersja mini, czyli ta cieńsza. Jak najbardziej na początek możecie używać takich włóczek, bo bardzo ładnie widać tutaj wszystkie oczka. Widzimy, gdzie się wbijamy, co mamy zrobić, także jak najbardziej możemy użyć tej, też jest super łatwo policzyć wszystkie oczka, jakie zrobiliśmy. I tutaj na przykład tak już wiecie, w ramach ciekawostek, do tego używamy drutów 12 do 15 mm, natomiast szydełko 10-12 mm. Ale moi drodzy, ja też mam taką zasadę, że nie zawsze te tutaj sugestie są dobre, dlatego najlepiej jest po prostu wziąć szydełko i zobaczyć, czy dobrze nam się tutaj zahacza nasze szydełko o włóczkę. Kolejne włóczki to są takie kejki. One są idealne dla osób, które nie lubią zmieniać kolorów, czyli dla mnie.
Ja na przykład jestem z tych osób, co lubią jak nitka idzie i idzie i idzie i nie muszę zmieniać kolorów, nic odcinać, a wychodzi fajny wzór, to zawsze te kejki są do tego idealne, bo tutaj mamy takie różne kolorki, niektóre są ombrem, jest milion różnych opcji. Tutaj akurat mamy premium akrylik, czyli no premium akryl, ale no nie wiem. Jeśli chcecie, możecie używać do swetrów, jakby ja nie widzę w tym problemu, wszyscy narzekają, że nie powinno się, ale jak ktoś lubi, to czemu nie? Ja osobiście mam sweter z tej włóczki, jest super, nic się nie mechaci, nic się z nim nie dzieje, nie pocę się jak nie wiadomo co, jest super, także ja polecam. I właśnie do zrobienia takiego swetra potrzebowałam 3 takich motków i tutorial na taki sweter jest u mnie na kanale, także zapraszam bardzo serdecznie. I tutaj mamy 550 metrów, czyli bardzo dużo, ale tak naprawdę jeśli zaczniecie szydełkować, to dowiecie się, że 550 metrów to wcale nie jest tak dużo. Kolejna włóczka to jest po prostu, ja nie wiem. Ja nie wiem, kto ich używa, a jak ktoś ich używa, to ja mega podziwiam, bo ja nadal mam problem z tymi włóczkami. Jest to taka włóczka, z której wystają takie włoski. Ja nie wiem, ja nic nie widzę, jak robię z tych włóczek, także ja podziwiam, jak ktoś jeszcze robi pluszaki z takich włóczek. To jest dla mnie po prostu, nie wiem, mistrzostwo, magia, no cudo. Ja nie wiem, ja po prostu nic nie umiem zrobić z tej włóczki, próbowałam, jak widzieliście, top. Top jeszcze wychodzi, ale jeśli miałabym robić jakiegoś pluszaka, nie, nie, nie umiem. Ale tak, takich włóczek nie polecam na początek. Jest bardzo ciężko zauważyć oczka, gdzie musimy się wbić, żeby coś policzyć, to już graniczy z cudem. Musimy to wszystko wyczuć tak na czuja. No ja odradzam na początek. Jeśli ktoś chce spróbować, czuje się na siłach, także polecam, bo fajnie wygląda, ale na własną odpowiedzialność. <laughs> Kolejny bardzo ważny etap w szydełkowaniu jest to odczytywanie wzorów. Postaram się znaleźć schematy, które będą Wam potrzebne i to są bardzo proste wzory, które łatwo odczytać, ale niestety nie wszyscy to potrafią, mają z tym problem, a na początek jest to trochę trudne. Jeśli zobaczymy coś takiego, no to nie wiem, czy wszyscy wiedzą, jak to trzeba wykonać. Dlatego dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć też o wzorach, jak rozczytywać wzory, które są rozrysowane, nie takie do czytania, tylko do, wiecie, same schematy, bo jeśli nauczycie się tych kilku podstawowych wzorów, splotów, to już później wszystko rozgryziecie sami. Ja jak zaczynałam moją przygodę z szydełkowaniem, zakupiłam sobie taką książkę, którą znalazłam w ogóle na poczcie. Jest to wydawnictwo RM. Bardzo fajna książka pod tytułem 200 splotów szydełkowych, wydanie trzecie akurat mam, ale to nie jest żaden problem, ponieważ wydaje mi się, że w każdej książce, skoro to jest wydanie trzecie, Mamy na początku super rozrysowane schematy. Ja zdecydowanie wolę takie wersje niż te ze zdjęciami, które zostały pokazane w książce Szydełkowanie od A do Z. I tutaj mamy po prostu całą bazę splotów. I tutaj właśnie w tej książce możemy znaleźć, jak się nazywa splot, jak go wykonać i jak wygląda jego schemat. Także ja będę się trochę tutaj wspomagała tą książką, żeby nie pominąć żadnego splotu. Także zaczynamy od początku i pierwszym, najważniejszym splotem, najprostszym jest oczko ścisłe. Jeszcze tylko wspomnę, że jeśli nie umiecie jeszcze robić tych wszystkich splotów, to odsyłam Was do filmu dla osób początkujących, gdzie nauczycie się właśnie tych splotów. Także oczko ścisłe jest najprostsze, a na schemacie wygląda tak, czyli zwykła plamka, ale jest zamazana. Także to jest oczko ścisłe. Później mamy półsłupek. Półsłupek jest to taki malutki krzyżyk. To jest druga, najprostsza rzecz i zapomniałam o najważniejszym. O łańcuszku. Łańcuszek to również jest kółeczko takie bardziej jajo, ale nie jest zamalowane. Także łańcuszek jest oczkiem takim, a oczko ścisłe jest zamazaną kropeczką. Półsłupek z narzuconą nitką, czyli półsłupek nawijany, obie wersje są poprawne. Mamy wtedy taką jakby literkę T. Następnie mamy słupek, czyli już taki bardziej rozbudowany splot. I słupek to jest literka T z taką kreseczką albo na skos, albo prosto. Różne są wersje. Następny mamy słupek podwójny, czyli jak możemy się domyślić, mamy literkę T i dwie kreseczki. Jak wykonać półsłupek podwójny, podwójnie nawijany, znowu obie wersje są akceptowalne. Odsyłam Was również do filmu. I jak wykonywać grupy, jak wyglądają grupy i czym one są. Grupy jest to jakby zbiór słupków wykonanych w jednym oczku i to bardzo ładnie widać tutaj na schemacie. Myślę, że nie będziecie mieć z tym problemów. Ja wrzucę Wam też może zdjęcie z książki, żebyście mogli sobie łatwo zobaczyć, o co chodzi. Następnie mamy pęczki. Pęczki są trochę trudniejsze, ale myślę, że dacie sobie radę. To jest rzecz, którą nauczyłabym się trochę później niż te wszystkie podstawowe sploty. I tutaj mamy taki schemat. I w sumie możecie zauważyć, że znowu są to słupki, tylko że złączone są u góry. Jak to robimy? Wykonujemy normalnie słupek, prawie, nie do końca. Zostają nam dwa oczka.
I później zabieramy się za kolejny słupek. Nie przeciągamy ostatni raz i jeszcze jeden i dopiero później, jak już robimy ten ostatni słupek, przeciągamy przez wszystkie. Także tak wygląda pęczek trzech słupków, jest to pęczek potrójny i jego schemat wygląda tak. Myślę, że jak na razie tyle wzorów Wam wystarczy, resztę nauczymy się później. Także jeśli jesteście zainteresowani też tymi pozostałymi splotami, to w tej książce bez problemu to znajdziecie. A później jak nauczycie się tych wszystkich splotów, możecie przejść do trochę trudniejszych rzeczy. Tutaj już mamy różne wzory za pomocą właśnie tych wszystkich podstawowych splotów. Teraz może przejdziemy do rzeczy takiej też ważnej, jaką włóczkę do czego wybrać. Według mnie najlepiej do swetrów, do bluzek, do jakichś kardiganów, kamizelek, do tego typu rzeczy wierzchnich najlepiej jest użyć bawełny, wełny, merino, wełny merino na przykład i tego typu włóczki. Te będą najlepsze na taką odzież wierzchnią. Natomiast na czapki, szaliki, rękawiczki, bawełna, wełna. To będzie kontrowersyjne, ale akryl, poliester, jeśli nikt nie ma innej włóczki, to jak najbardziej może tego użyć. Nie róbmy jakichś nie wiadomo jakich zakazów, że nie, nie używajmy tego, nie używajmy tego. Jeśli ktoś nie ma innej włóczki, ja na przykład mam bardzo dużo włóczek, co mogliście zobaczyć w filmie z organizacją mojej włóczki. I ja na przykład dostałam dużo tych włóczek od moich znajomych, od rodziny, od znajomych znajomych i ja nie wiem, co to są za włóczki. Jest mi bardzo ciężko niektóre rozpoznać. Niektóre są to jakieś małe sznureczki i nie wiem, czy to jest poliestrowy sznureczek, czy bawełniany. Niekiedy jest to ciężko odkryć, bo też są różne mieszane włóczki, tak jak tutaj Wam wcześniej pokazywałam, mieliśmy bawełnę i poliester. Jest to naprawdę ciężko do rozpoznania i jeśli mamy takie włóczki, to czemu mamy z nich nie korzystać? Możemy je połączyć z innymi włóczkami, wtedy ten skład naszej czapki, szalika i tak dalej się zmieni, a myślę, że bez problemu możemy użyć, nic się nam nie stanie. Oczywiście najlepiej by było użyć wełny lub bawełny do stworzenia czapki, ale jeśli komuś nie pozwala na przykład na to budżet, myślę, że bez problemu możemy użyć też innej włóczki. Nie zamykajmy się na to, że dobra, jest to plastik, nie jest to za dobre, ale naprawdę są takie sytuacje, że naprawdę można tego użyć i nie idzie się za to do więzienia. Także taka jest moja opinia. Wiem, że nie wszyscy się z tym zgadzają, ale ja tak uważam. Ja sama zaczynałam od włóczek akrylowych, bo były one po prostu najtańsze i najlepiej mi się z nich robiło. Uczyłam się na włóczkach akrylowych robić wszystko. Także myślę, że one są idealne dla osób początkujących, bo nie kosztują dużo, tak jak już się powtarzam, Nie kosztują dużo i super się z nich robi. I zazwyczaj są tak 4-5 mm szydełko, więc jeśli kupicie sobie kilka szydełek na początek 3,5, 4, 5 i 6, bez problemu wykonacie dużo fajnych robótek. Teraz przejdziemy do torebek, jednak torebki są rzeczą, którą użytkujemy dosyć często, na przykład torby na zakupy, to dźwigamy dużo rzeczy tam i do tego zdecydowanie polecam włóczki bawełniane i sznurki bawełniane. Sznurki sprawdzą się idealnie i do sznurków no po prostu potrzebujemy troszkę grubszego szydełka, jeśli używamy sznurki 5 mm, ale fajnie się wykonuje. Czasami trochę boli ręka, to przyznaję, jeśli nie mamy wprawy, to jest trochę męczące, ale sznurki bawełniane są idealne na torebki. Tutaj muszę wspomnieć, troszeczkę się wyciągają, bo to wszystko pracuje, ale sznurki są idealne do torebek. Ja teraz robię akurat z bawełny, takiej zwykłej torebkę z kwadratów, ale żeby ją usztywnić, doszyję do niej podszewkę, dlatego można sobie wspomóc jakimiś innymi materiałami, można dołączyć kilka włóczek, żeby to było trochę grubsze, dlatego do torebek coś grubego, coś fajnego, coś mocnego, to będzie idealny materiał. Jeśli ktoś chce zaszaleć i stworzyć sobie spodnie, najlepsza opcja oczywiście bawełna. Bawełna 100%, trochę cieńsza, trochę grubsza, różne możemy użyć. Takie są piękne spodnie, mogę Wam podać tutaj kilka przykładów, ażurkowe, no po prostu cudo. Ja bym sama sobie chętnie takie zrobiła na lato, także może zrobimy. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć, jak robię takie spodnie. Co jeszcze możemy zrobić na szydełku? Możemy zrobić kosmetyczki, jakieś piórniki, jakieś pojemniczki na przechowywanie. Do tego najlepiej użyłabym bawełny, a do jakichś pojemniczków takich większych koszy oczywiście sznurek bawełniany 5 mm jest dla mnie po prostu idealny. Gruby, mięsisty, wszystko się trzyma, super to wygląda. Albo takie właśnie t-shirt yarny. One są teraz bardzo popularne. Co druga osoba robi torebkę z t-shirt yarnu, z takimi wystającymi frędzlami. Też super to wygląda. A taki pro tip, jeśli nie macie tego t-shirt yarnu, a chcielibyście zrobić sobie taką super torebkę, czy pokrowiec na laptopa, na tablet, etc., to wiecie, jaki jest tip? Bierzecie stare t-shirty albo idziecie do lumpa i kupujecie jakieś fajne bawełniane t-shirty, które się rozciągają, pierzecie, tniecie na kawałki, robicie sobie motek i macie super unikatową torebkę, gdzie nikt na pewno takiej nie będzie miał, bo jest wykonana z innego materiału, a przy okazji w sumie jest to taki recycling, także też super. Teraz kolejna kwestia, którą bardzo często mnie pytacie, co mogę zrobić na szydełku? Kochani, Ja na przykład nie wiem, jakie macie zasoby włóczkowe, jakie są wasze style, co wy lubicie. Dlatego ja zawsze uważam, że najlepszą opcją jest Pinterest. Pinterest to jest baza po prostu skarbów. Tam znajdziemy wszystko. Osobiście na mojej tablicy na Pinterestie o szydełkowaniu mam aktualnie 1100, aż sprawdzę. Mam na moim Pinterestie, już Wam pokazuję, 1191 pinów. Także jeśli macie Pinteresta albo jeszcze nie macie, to polecam założyć. Tam znajdziecie wszystko, wpisujecie frazy po polsku, po angielsku, co Was interesuje, wszystko znajdziecie. Klikniecie w jakieś zdjęcie, zejdziecie na dół, to znajdziecie więcej podobnych inspiracji, więc to jest super rozwiązanie, a jeśli coś Wam się podoba, to zapisujecie to u siebie na tablicy, a później na stronie głównej będą Wam automatycznie podrzucane zdjęcia z podobną estetyką, także fajnie sobie założyć takie konto, żeby szukać fajnych, kolorowych inspiracji. Jeśli chcecie, możecie również mnie zaobserwować, ja dosyć często dodaję tam jakieś inspiracje do mojego albumu Szydełkowanie. Też mam inne jakieś beznadziejne tablice, ale na to nie zwracajmy uwagi. Ja bardzo często używam Pinteresta oczywiście na studiach, do tworzenia wszystkich rzeczy tutaj z szydełkowania używam bardzo często inspiracji stamtąd. Ważna rzecz, no nie kopiujmy innych, inspirujmy się tym, nie róbmy takiego samego jeden do jeden, a lepiej stworzyć coś własnego, unikatowego, ale zainspirując się czymś innym. Ja na przykład bardzo często, jak mam jakąś blokadę, wchodzę sobie na Pinteresta, scrolluję wszystko, przeglądam różne ciekawe rzeczy, niekoniecznie o szydełkowaniu, ale na przykład coś innego może nas zainspirować, jakieś piękne zdjęcie, na przykład jakaś natura, na przykład makijaż też może nas zainspirować. Jest milion, milion inspiracji, co może nas zainspirować do stworzenia jakiegoś szydełkowego projektu. Także to jest baza numer 1. Baza numer 2 oczywiście Instagram. Tutaj również algorytm nam podrzuca wszystko w tej zakładce z lupką, gdzie możemy znaleźć również dużo fajnych, ciekawych inspiracji. Obserwujmy innych twórców, oglądajmy, co oni tworzą, jak oni tworzą, jaką mają estetykę, jak oni doszli do tego, że mają taki styl, jaki mają. Także myślę, że to też jest ważne. Ja aktualnie obserwuję więcej twórców z zagranicy niż z Polski, ale tutaj w Polsce też mamy dużo ciekawych, fajnych twórców, także warto ich obserwować. Kolejna baza inspiracji jest to oczywiście TikTok, YouTube, gdzie również są twórcy, którzy dzielą się swoimi projektami. Również możemy ich wspierać i polubić, skomentować, zaobserwować, bo to też dużo daje dla innych twórców, tak jak wy się cieszycie, jak ktoś powie wam, że zrobiliście piękną rzecz na szydełku, to inni też się cieszą z takich samych rzeczy, nawet jeśli mają więcej polubień czy obserwacji niż wy, to każdy na pewno doceni taki komentarz, także wspierajmy się nawzajem, nie kopiujmy się, nie ściągajmy, nie krytykujmy, bo każdy jest na innym etapie i chyba takim właśnie zakończeniem sobie tutaj podsumujemy, że pamiętajmy, że każdy jest na innym etapie, każdy podchodzi do tego inaczej. Niektórzy od początku siądą, wezmą szydełko w rękę i zrobią cudowny sweter. Inni potrzebują na przykład do tego więcej czasu, dlatego pamiętajmy, że każdy ma swoją drogę, każdy przechodzi to wszystko inaczej, ale wspierajmy się i doceniajmy twórczość innych osób. Dlatego twórzmy piękne rzeczy, wspierajmy się i jeśli potrzebujecie więcej informacji, więcej tutoriali, to zapraszam Was również na mój profil tutaj, na mój kanał, gdzie tworzę właśnie treści związane z szydełkowaniem i uczę Was tutaj szydełkowania. Zarażam Was moją miłością do szydełka. Mam nadzieję, że mi się to udaje. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam na moje pozostałe profile społecznościowe, gdzie możecie zobaczyć inne rzeczy, które tworzę. I w tym filmie wydaje mi się, że to już wszystko. Mam nadzieję, że wszystko przekazałam, co jest najważniejsze. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to dajcie mi znać w komentarzu, a ja postaram się odpowiedzieć na nie jak najszybciej. Jeśli macie jakieś problemy, również możecie na innych aplikacjach do mnie napisać wiadomość prywatną, a ja postaram się pomóc Wam w Waszym problemie, jeśli będę sama potrafiła. Także jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Buziaki, pa pa!